Cześć Wam, dzisiaj mamy takie zlecenie. Przyszedł do mnie znajomy, który ma taką maszynę do ściągania kół z wulkanizatorem. To jest jedna z łap. I potrzebuję, żebym wytoczył mu taki trzpień, który przyjdzie na wylot. Tu są jeszcze takie, będą dwie takie blachy są. I ten trzpień musi wystawić troszkę dalej z każdej strony i mieć wcięcie na pierścień segera. Także dzisiaj coś takiego zrobimy. Ja tu mam taki przykładowy sworzeń. Tak to ma mniej więcej wyglądać. Ma wystawać, żeby pierścienie segera wyszły. Ale to jest całkiem z innej maszyny, powiedział, i to jest aluminiowe, a to musi być stalowe, także dał mi to tylko jako wzór, bo akurat ta mniejsza średnica pasuje tutaj, więc będę miał się do czego nawiązać. Zobaczymy. Znalazłem taki sworzeń, <clears throat> sworzeń, który przerobię. Chociaż ten sworzeń ma, no to jest FI 30, także zjedziemy go na tą mniejszą średnicę, czy jest 22 chyba. Nie chcę tu w błąd wprowadzać. Ile to ma? 25. Więc stoczymy sobie po prostu ten zardzewiały pręt na... O, nawet fajnie, bo na kiełek już ma. Także stoczymy sobie na 25. Ale zanim to zrobię, to jeszcze sobie oczyścimy z tej rdzy, bo rdza szybko tępi noże tokarskie, także zjedziemy sobie tą rdzę po prostu na szlifierce.
I'm telling you all I know. Are you hearing me? It's coming through what I play uncontrollably. I'm asking you to listen up, maybe understand. It's all I have to give you. It's my helping hand.
Sworzeń ma mieć 110. Więc sobie tutaj markerem zaznaczymy grubiej.
Do tej kreski czerwonej sworzeń musi mieć fi 25, także ja sobie troszkę za kreskę zbiorę do 25, później sobie zrobię wtoczenia dwa na pierścienie segera i ostatecznie ten wałek zabiorę na przecinarkę do metalu i po prostu go przetnę.
I'm leaving you, all I've done, that means everything is there in you. Shout it out, everyone should sing. Can you hear the sound of my voice? Can you hear the sound of my strumming chords? Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing?
Dokładnie to ten sworzeń ma 24 i 9, 52. Mamy 25, 55. 25, 55. Czyli musimy już niedużo zjechać, także sobie już będziemy brali po troszeczku. Zobaczymy. Wchodzi. No super. Na sztywno. Tak miało być. Dobra. Na pewno zauważyliście, że suport mam krzywo względem materiału, a powinien być prosto. Mam to zrobione dlatego, że rączka haczy mi o konika, a podpatrzyłem kiedyś na innym kanale, jak pewna osoba miała ustawiony suport pod kątem i faktycznie nie jest to głupi pomysł, działa to. Więc tak to mam teraz ustawione. Teraz będę przecinakiem, bo nie mam innego noża, robił dwa rowki tu i tu na pierścienie segera. A że nie mam nożyka takiego cieniutkiego, zrobię to po prostu przecinakiem. Będzie troszkę szerzej, ale pokażę Wam teraz, jak ustawić przecinak prostopadle do wałka. Ja używam przecinaka jako też podkładki. Mierzę sobie kątowniczek taki mały.
I dociskając kciukiem do suportu, żeby wiadomo był względem suportu, okręcamy sobie tam na dwie śrubeczki, to wystarczy. I jak jest taki luźny, to robicie tak, pod kątem i pchając suport, prostuje wam się, tworzy wam się kąt prosty. I gotowe. Ustawione. Ściągłem sobie już ten wymiar i teraz go musimy tutaj nanieść. Że mam już tutaj śrubeczkę ściągłem, więc przyłożymy sobie to tu. Zbliżymy kamerę. Tak. Ok. Ok, mamy to. Otwór się ma tutaj zaczynać. Bo najważniejsza jest ta część wewnętrzna, gdzie będzie łapa z tego urządzenia i te blachy jeszcze dwie takie. Więc najważniejsza jest ta strona. Dobra. Mamy to. Zablokowałem sobie tutaj taką śrubą cały suport, żeby mi się nie przemieścił podczas robienia tego rowka. No i ustawiam sobie jak najmniejsze obroty. U mnie mniejszych się już nie da. 140 obrotów to będzie.
Me? Are you hearing me? I can't hear you.
No i powiem wam, że muszę przyznać się wam do błędu, bo <laughs> myślami jestem nie wiadomo gdzie. Zobaczcie, mierzyłem w ten sposób, jaki ma być wymiar, a tu na wałku mierzyłem, wkładając w ten sposób. I powstał tyle błąd, że nie mierzyłem dwóch stron naraz, tylko na stronę mierzyłem. Tak więc na szczęście jeszcze mam tu do zabrania materiał, ale no warto o tym mówić. Jeżeli tu tak mierzymy, to tak samo musimy mierzyć na tym wałku. Tu mamy dobrze, to możemy przejść na kolejną stronę. Przejadę sobie teraz tutaj obok, uwolnię suport, blokadę. O. Teraz sobie tu przejdziemy. Troszkę tu sobie wyczyścimy. Czyścimy nożyk. I sobie teraz musimy namierzyć. Odjadę konikiem.
Teraz ściągłem sobie ten wymiar od końca wałka do początku rowka. Obrócimy sobie suwmiarkę. Jak gdzieś popełniam błędy, to mi to możecie w komentarzach napisać. Czyli musimy sobie teraz nożykiem początek otworu ma się zacząć, czyli do nożyka jedziemy. Ok, mamy to. Zablokujemy znowu suport, żeby nam nie odjechał. Dobra, mamy to. Teraz wystarczy go tylko odciąć i gotowe. Działa. Dawno nie używałem jej. Całkowita długość wałka to 11 i 5 setnych. Zrobimy tak samo. Więc do brzeszczota powinno być 11. Dobra, wałek mam zrobiony. Tutaj po odcięciu został nam taki wałek zrobiony, ale po odcięciu został nam taki zadzior. Ale wrzucę też na tokarkę i zrobię tu faskę taką małą. I w sumie z drugiej strony też taką małą faskę zrobimy.
Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me?
Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me?
Gotowe. Wałek zrobiony. Rozstaw taki sam na segery. No i wchodzi fajnie ciasno. Zrobione.